Witajcie ponownie. Kontynuujemy temat y, analizy y, przeboju Ryszarda Rynkowskiego Szczęśliwej drogi już czas w aspekcie, y, kiedy, kiedy stajemy na rozdrożu dróg i wyboru, y, który musimy, y, wyboru, którego musimy dokonać, czyli kroczenia własną drogą albo kierowaniem się wytycznymi organizacji. A która to będzie szczęśliwa droga, to już wy sami macie na to wpływ. Czy chcecie być szczęśliwi, czy nie. I ja skończyłam w, w poprzednim nagraniu na tych słowach: na rozstaju dróg, gdzie przydrożny Chrystus stał. Tak? Gdzie jesteśmy na rozdrożu, na rozwidleniu. Jeśli nie mamy tej mapy, którą drogą mamy podążać, to czasami musimy komuś zaufać. A czy warto ufać komuś, kogo nie znamy? Czy lepiej zaufać intuicji i własnemu sercu? I te dalsze słowa mówią, może przeczytam od początku, słuchajcie. Na rozstaju dróg, gdzie przydrożny Chrystus stał, zapytałeś, dokąd iść, frasobliwą minę miał. Przystanąłeś więc z płaczem brzóz sprzymierzyć się i uronić pierwszy raz w czerwone wino łzę. Zapytałeś, dokąd iść. Przystanąłeś z płaczem brzóz sprzymierzyć się i uronić pierwszy raz w czerwone wino łzę. I czasami stoimy na rozdrożu, tak jak wcześniej wspomniałam, naszych dróg, nie wiemy, jaką decyzję podjąć, ale warto zaufać intuicji własnego serca. Warto. I teraz jeszcze tylko krótki fragment nagrania. Nie. O, jest.
Szczęśliwej drogi już czas.
Mapę życia w sercu masz. Nie.
I teraz mamy refren. Szczęśliwej drogi już czas, mapę życia w sercu masz. Czyli yy, osoby, które mnie słuchają, chcecie być szczęśliwe czy nie? Czekajcie, bo ja tu mam jeszcze takie notatki. Yy, o, tutaj. Yy, czy chcecie być szczęśliwi? Bo powiem Wam, że osoba, która jest szczęśliwa, nie posuwa się do krytyki innych osób. I yy, tak jak ja na przykład naświetla, naświetlam tu pewne sytuacje, które miały miejsce w organizacji, yy, po wyjściu z niej yy, uczę się tego, aby nie osądzać innych, nie oceniać. Yy, podaję tutaj Wam yy, przykłady z własnego doświadczenia, yy, adekwatne do sytuacji, tak? I myślę, że Wy też yy, doświadczyliście yy, różnego rodzaju krytyki od osób na przywilejach. Nie wiem, czy się wgłębiliście kiedykolwiek w temat zaburzeń narcystycznych. Otóż pod jednym z wcześniejszych nagrań eks-dziewczyna, która wyszła z, też z organizacji, z sekty, zamieściła dosyć długi komentarz, nie wiem pod którym nagraniem, już nie chciało mi się szukać, ale z inną, z którą też rozmawiałam, okazuje się, że organizacja ta ma wszystkie cechy narcyzmu. I przykład ten, który podałam w poprzednim nagraniu, o te szpile, które wkłada osoba na przywileju, może nie każda, ale ogólnie organizacja tak funkcjonuje i tak jak w tym zaburzeniu jest bombardowanie miłością, a później pojawia się taka dewaluacja, niszczenie człowieka, podobnie działa sekta. Na pewno wiecie, też jest bombardowanie miłością, tak? Ochy, achy, bo ktoś nowy przyszedł, widzi się, chwali się za wszystko, a później, a później zaczyna się destrukcyjne działanie, i, i które ma na celu podporządkowanie, stricte podporządkowanie tej osoby wytycznym całej organizacji.
Poprzez manipulację, programowanie metodą N L P i osoby, które sprzeciwiają się, które chcą mieć własne zdanie i chcą kroczyć własną drogą, są krytykowane za to i stawiane do tak zwanego pionu. I jeśli wejdziemy w aspekt narcyzmu, też polecam Wam się w to wgłębić, ponieważ bardzo dużo osób, bardzo dużo, mówi się, że sześć procent społeczeństwa ma z tym problem, zarówno mężczyźni, jak i kobiety, ale ja tu teraz to analizuję w aspekcie, mówię o tym w, w aspekcie sektor korporacji, w której byłam i tak naprawdę ja wcześniej sobie z tego sprawy nie zdawałam, jak ona tak naprawdę funkcjonuje. Ja, laptop mi się wyłączył, poczekajcie chwilkę. I zobaczcie, ten refren. Szczęśliwej drogi już czas, mapę życia w sercu masz. Jak mamy mapę życia w sercu masz, to jest intuicja naszego serca, nasze jestestwo, które zawsze nas prowadzi w odpowiednim kierunku, co z kolei tłamsi, tłamsi ta organizacja. Szczęśliwej drogi już czas i każdy z nas, słuchajcie, każdy z Was ma możliwość wyboru, żeby kroczyć tą drogą, żeby być szczęśliwym nie na dziesięć procent, tylko na sto procent, bo y, żyjemy tu w tym świecie jakiś przedział czasowy. Dlaczego mamy nasze uczucia, nasze pasje mają być tłumione, zamiatane pod dywan, bo inne sprawy są ważniejsze? Y, tutaj dalsze słowa mówią: jesteś jak młody ptak, głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go, bo twój głos. I słuchajcie, i y, jesteś jak młody ptak. Jak, y, jak działamy zgodnie y, z intuicją, y, z, z naszym jestestwem, z tym, co chcemy robić, y, jak chcemy żyć, jesteśmy jak młody ptak, wolny, ptaszek na wolności, a nie w złotej klatce, tak? Ptaszek na wolności. Głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go, bo twój głos. Głuchy jest los. Droga życiowa, którą podejmujemy, czasami jest trudna i kręta, jeśli trafimy właśnie do tej organizacji. Ale mnie przyszło niedawno takie, też musiałam sobie to zapytać, zapisać, jak wchodzimy w duchowość, jak mamy taką potrzebę rozwijania się duchowego, Szukamy, tak? Trafiamy na organizację świadków, uważamy, że to jest właśnie to, że to jest jedna niepodważalna prawda, religia prawdziwa i do pewnego momentu się rozwijamy duchowo, bo mamy potrzebę duchowości. Ale ja to tak przyrównałam adekwatnie w momencie, kiedy już tkwimy w tym i nie jesteśmy w stanie się rozwijać wyżej, bo, bo my dochodzimy do pewnego pułapu, ale nie jesteśmy w stanie iść dalej. Przyrównałam to do grzęźnięcia w bagnie. I wiem, jak kiedyś byłam gdzieś w wodzie, pływałam i poczułam takie, taką mieliznę, takie bagniste dno. Ono mnie przerażało, bo zaraz miałam, wiecie, w głowie gdzieś, jak wygląda bagno. I człowiek chce z tej mielizny, z tego mułu jak najszybciej, gdzie tam noga ugrzęźnie, się wydostać. Ale słuchajcie, jak wpadniecie do bagna, nie jest łatwo się z niego wydostać. Czasami trzeba pomocy drugiej osoby. I to jest mielizna, bagno, które nas, słuchajcie, wciąga. I ta organizacja właśnie to robi. Wciąga, zasysa nas. W bagnach ludzie ginęli, umierali. Słuchajcie, ono zasysa i grzęźniesz w bagnie, nie jesteś w stanie pójść wyżej, dalej. Dopiero kiedy dostrzegasz, że coś nie jest zgodne z intuicją twojego serca, albo dostrzegasz hipokryzję i manipulację, bo każda osoba, która wychodzi z sekty, na jej decyzję mają wpływ różne czynniki. Nie u każdego jest tak samo. Przykładem jestem ja. I teraz, jeśli nie okażemy tej własnej siły i determinacji, żeby się z tego grzęzawiska, bagna wydostać, to my będziemy tam zasysani dalej. I to się dzieje. To jest ta narcystyczna organizacja zasysa. Zasysa was do środka, ściąga was w dół. Nie ma dalszego rozwoju duchowego, bo duchowość, okazuje się, nie ma kompletnie związku z żadną religią. Duchowość, duchowość to nie religia, aczkolwiek większość osób tak to postrzega. Ja kiedyś też yy, tak uważałam, też uważałam, że to jest jedyna religia prawdziwa. Ja, laptop mi się wyłączy.
I dopiero jak analizujecie kwestię duchowości, jeśli chodzi o wasz rozwój, bo to jest rozwój waszej duszy, wy przychodzicie tu na ziemię doświadczyć miłości, szczęścia, nienawiści, złości i tak naprawdę jak podchodzimy do y, tego, co się wydarza w naszym życiu, jako do doświadczeń, lekcji, bo życie nas, y, nam daje lekcje, nas uczy. Ludzie są y, dla nas lustrami, my swoje zachowania projektujemy na innych, to jacy jesteśmy, projektujemy na innych, bardzo ciekawy temat. I tak naprawdę y, poprzez te, te różnego rodzaju doświadczenia, szczególnie te przykre, bolesne, najbardziej, y, mają najbardziej intensywny, największy, najbardziej intensywny wpływ na nasz rozwój duchowy. Właśnie. Chodzi tutaj o nasz rozwój duchowy. I mm, teraz przeczytam dalsze słowa. Idziesz wiecznie sam i już nic nie zmieni się, poza tym, że raz jest za, raz przed tobą twój cień. Zobaczcie, idziesz wiecznie sam i już nic nie zmieni się. Tak na, no, idziesz wiecznie sam. Tak naprawdę jesteśmy sami i sami ze sobą powinniśmy się czuć dobrze, bo jeśli kochamy siebie, yy, celebrujemy pewne chwile naszego życia, przyjemności, robimy coś dla siebie. Nawet ostatnio czytałam, żeby zrobić codziennie trzy rzeczy dla siebie. Na przykład wypić kawę, posłuchać dobrej muzyki, yy, jeszcze zrobić jakąś przyjemność dla siebie, tylko dla siebie. I to nie, nie ma, nic nie jest związane z podsycaniem naszego ego. Yy, I wtedy, jak jesteśmy szczęśliwi sami ze sobą, to inni ludzie, nikt nie jest nam do szczęścia potrzebny, bo to tak wygląda. I tak jak tu, albo jest ten cień przed nami, albo za, w zależności jak pada światło. I, i to też zależy od tego, jak my, słuchajcie, jak my podchodzimy do przeciwności losu, tak? Czy jesteśmy w stanie czerpać z nich pełnymi garściami, czyli analizować i przetransformować to, co się wydarzyło, na, na pozytywy, na dobrą energię, czy, czy raczej się poddamy i będzie nas to niszczyć? Pomyślcie. A tu dalsze słowa mówią: los cię w drogę pchnął i ukradkiem drwiąc się śmiał, bo nadzieję, yy, bo nadzieję dając ci, fałszywy klejnot dał.
Los cię w drogę pchnął i ukradkiem drwiąc się śmiał. I tak to powiem Wam, że z perspektywy czasu może wyglądać, czy inni mogą oceniać tak naszą drogę, mogą drwić los, los czy droga życiowa, którą obieramy, popycha nas w danym kierunku, ale tak naprawdę ma to na celu nasz rozwój, nasz rozwój, bo stagnacja niszczy. Co robi stagnacja? Co robi stagnacja w bagnie? Jeśli nie, nie okażemy, słuchajcie, tej siły, tak jak powiedziałam wcześniej, determinacji, żeby się z niego wydostać, to my tam ugrzęźniemy na wieki, na wieki. Dlatego zachęcam Was, żeby mieć na tyle siły, żeby się wydostać. I czasami ten świat poza organizacją, poza, poza, poza organizacją, poza orgiem yy, wydaje się zły, niszczący, yy, niedobry, tak nieprzyjemny, bo to świat szatana, to wcale tak nie jest. To jest, to wcale tak nie jest, bo się okazuje, że on ma wpływ na, właśnie na nasz, na nasz rozwój. Spotykamy różnych ludzi i spotka, spotkamy i dobrych, i złych, ale jeśli wyciągamy lekcje, to tylko ma to wpływ na to, że nie zapadamy się, nie wciąga nas ta czarna dziura, tylko się rozwijamy dalej. I ten fałszywy klejnot, o którym powiedziałam, ta tak zwana prawda, która, którą, w kierunku której podążaliśmy, i kiedy zaczynamy dostrzegać, że to jest fałszywy klejnot, to wtedy jesteśmy w stanie go zmienić. Go zmienić, bo szczerze mówiąc, jeśli podążamy w zgodzie z naszym sercem, kiedy podążamy w zgodzie z naszym sercem, wtedy jesteśmy szczęśliwi. Wtedy jesteśmy szczęśliwi i możemy tak naprawdę szczęśliwie żyć i dostrzegać, słuchajcie, to, co się zadziewa wokół, dostrzegać przyjemności w drobnych rzeczach, w spokoju. Masz niesamowity spokój w sobie, takie ukojenie, a nie stłamszenie i niszczenie twojej osoby poprzez manipulację, do której przyczyniają się, którą nadzoruje tych ośmiu leśnych dziadków, a, a jeszcze kontrolę nad tym trzymają tak zwane psy na smyczy ośmiornicy, czyli osoby na przywilejach w zborze. Mogą się na mnie obrażać w tej chwili, ale jeśli obwodowi i starsi są świadomi tej manipulacji, tego, co się dzieje, to już jest ich sumienie i to już jest ich decyzja, co oni zrobią i mnie, mnie, nie, mnie nie oceniać ich i nie oskarżać. Ale to, co się dzieje, tak naprawdę jest jednak przykre, bo się okazuje, że dużo osób, które są na przywilejach, nie mówię, że wszyscy, część, nie wiem jaki procent, jest świadoma, świadoma manipulacji i kłamstw szerzonych przez tą sektokorporację. Ale y, przypomniały mi się takie ciekawe słowa, zapisałam sobie. Tak naprawdę każdy z nas jest brylantem. I słuchajcie, brylant jest to kawałek węgla, który zdołał zmienić swe marzenia w rzeczywistość. Czy chcecie być kawałkiem węgla, czy brylantem w tym świecie? Tak pomyślałam, bo brylant zmienił marzenia w rzeczywistość. I zachęcam Was do tego, aby podążać w tym kierunku i spełniać swoje marzenia, bo intencja puszczona we wszechświat, marzenie to intencja. Nasze słowa, myśli to są afirmacje, które puszczamy w przestrzeń, które się materializują i tak naprawdę zachęcam Was do tego, aby zrobić wszystko, aby do tej organizacji, do osób, które się interesują tematem tej organizacji, które na przykład są osobami zainteresowanymi, a trafią na mój kanał, zachęcam Was do przeanalizowania od strony zakulisowo, jak ta organizacja funkcjonuje, bo osoby, które tam są, są programowane i tak naprawdę rzeczywistość, im rzeczywistość maluje ta organizacja i mają wypaczony obraz w, w krzywym zwierciadle tego, co się tak naprawdę tam dzieje i dzieje na świecie. Dlatego zachęcam do samodzielnych rozmyślań, do analizy, do poszukiwań, do szukania tego prawdziwego klejnotu, który tak naprawdę jest ukryty w naszej duszy. I nie wiem, co Wam jeszcze powiedzieć.
Z osobami, które wyszły z organizacji, jak rozmawiam, całkiem inaczej repertuar dnia wygląda, bo tam, tak jak powiedziałam wcześniej, żyje się zgodnie z pewnym programem, a nie żyjesz w zgodzie z własną duszą, tylko pod, pod, podporządkowywujesz się egoistycznej, narcystycznej organizacji, która wysysa z człowieka wszystkie soki i pozostawia, później pozostają tylko zwłoki tak naprawdę, w sensie przenośnym. Dlatego zachęcam Was do szczęśliwej drogi. Szczęśliwej drogi już czas, już czas uwolnienia się i życia na własnych zasadach i własnych warunkach. W takim razie życzę Wam wszystkiego dobrego, szczęśliwej drogi, szczęśliwego życia, szczęśliwego dnia, popołudnia, nocy albo poranka. Do miłego usłyszenia, zobaczenia. Dużo słońca, cierpliwości, wytrwałości w działaniach. Czego Wam jeszcze życzyć? Przede wszystkim życzę Wam wolności, cieszenia się. I jeszcze raz powtórzę, wolność to jest najwyższa forma miłości. Jeśli ktoś Wam ją ogranicza, to nie jest miłość bezwarunkowa. <laughs> Dlatego zachęcam Was tutaj do tego, aby wsłuchiwać się w swoje ciało i w swoje serce. Do miłego zobaczenia. Było bardzo mi miło się z Wami zobaczyć, yy, tak mentalnie. Yy, posyłam Wam dobrą energię, wszystkiego dobrego yy, na dziś życzę i do kolejnego usłyszenia, myślę, że za kolejne dwa tygodnie. Do miłego, pa, pa, pa.